U K Open za nami, jak zwykle moje typy się nie sprawdziły, ale to już klasyk, witam oczywiście, ale tym razem nie sam. Mateusz Leleń w Bez Nart ani Rusz pytał, kiedy Kuba Łokietek, to odpowiadam teraz Kuba Łokietek, cześć.
Cześć, czołem, pozdrawiam Mateusza, a raczej Ireczkę, jak go zwiemy.
Tak.
<laughs>
A ja na wstępie dodam, że ten materiał nie jest sponsorowany przez Letyshops, także nie wcisnę wam żadnej wtyczki, ale dobrze. Tak już na wstępie zaczniemy sobie od pierwszego takiego pytania, zanim tam rozczarowania, czy tam zaskoczenia, czy ogólne podsumowanie. Jakie ty masz podejście do U K Open? Czy ty lubisz ten turniej, czy tak raczej podchodzisz do tego, że no, niech będzie, odhaczony?
Wiesz co, y, przez jakieś ostatnie parę lat, y, w sumie nie ostatnie parę lat, od początku, kiedy się interesuję dartem, niezbyt przepadałem za U K Open, z tego względu chyba prawdopodobnie, że nie można śledzić wszystkich meczów naraz, jest trochę rozbite to na różne tarcze. Y, no i nie za bardzo można śledzić wszystkie spotkania, nawet ktoś na Twitterze właśnie mnie pytał, raczej zaczepiał, mówiąc, że, jego, że U K Open to dla niego ulubiony turniej i jestem w stanie to zrozumieć, jakby nie mając rozstawień, mogąc mieć hity w każdej rundzie, to jest zrozumiałe. No ale optyka mi się trochę zmieniła po, po, po tegorocznym turnieju, no ale to pewnie dlatego, że no dla mnie też skomentowanie takiego wydarzenia to jest, to jest znakomita rzecz i <laughs> chyba może nawet polubię to U K Open.
Ja mam takie podejście, że faktycznie ten turniej ma coś w sobie, że no, ma, ci najlepsi mogą się spotkać już od razu, bo tych rozstawień nie ma, czyli na przykład już w czwartej rundzie moglibyśmy oglądać spotkanie na przykład takiego Gerwyna Price'a z Michaelem van Gerwenem i to jest na pewno na plus, bo te hiciory mamy od razu i ktoś od razu odpadnie i mogą być też y, duże zaskoczenia, czyli że jakiś tam underdog mógłby awansować do półfinału. Natomiast ja uważam, że U K Open ma bardzo dużą wadę i tą wadą jest po prostu format tego turnieju. Ja uważam, że U K Open to nie jest turniej na trzy dni. On powinien być... On powinien być po prostu dłuższy. Wydaje mi się, że w trzy dni ciężko zrobić tak duży format i później dostajemy to samo, czy, to samo co na Mastersie, czyli półfinał i finał w, w jednej sesji.
No.
To mija się z celem według mnie, bo później ten finał cierpi też na atrakcyjności. No i myślę, że U K Open jak już to tak ja bym w minimum pięć dni jak już.
To znaczy,
W trzech dniach jakoś tego nie widzę. W trzech dniach to można Mastersa zrobić, ale U K Open jest za duże.
no jest, jest coś w tym, co mówisz, tylko też y, trzeba pamiętać, że y, oczywiście my tu rozmawiamy na temat sportu i samego czysto sportowego punktu widzenia zawsze jest gdzieś ten punkt marketingowy i turniej rozgrywany od piątku wieczór do, do soboty wieczór zawsze lepiej się sprzedaje niż, niż grany od wtorku czy, czy od środy. No wiadomo, wtorek i środa to są takie dni, gdzie ludzie, ludzie jeszcze pracują, ludzie zajmują się różnymi obowiązkami. I jeśli chodzi o format, to rzeczywiście można byłoby go rozgrywać, rozgrywać na trochę dłuższej przestrzeni. Pytanie, czy by to trafiło do ludzi. Mam wrażenie, że ludzie w tej chwili nie chcą oglądać wielu przeciętnych spotkań, a umówmy się, gdybyśmy mieli tak mecz po meczu śledzić te spotkania pierwszej, drugiej, trzeciej rundy, no już na tarczy telewizyjnej mieliśmy mnóstwo spotkań, które po prostu przyprawiały o ból głowy i zębów i wszystkiego dookoła. No to gdybyśmy mieli oglądać tak wtorek, środa, czwartek takie spotkania, to, to oczywiście moglibyśmy się trochę zradzić. Ale w tym, co mówisz, jest wiele, wiele rzeczywiście racji, bo no jest to bardzo mocno skondensowany turniej, a przecież grają praktycznie wszyscy zawodnicy z kartą, więc to rozłożenie tych spotkań jest rzeczywiście, rzeczywiście duże.
No tak. No tak, tutaj też. No nie każdy format też jest mistrzostwami świata, wiadomo, nie? Tutaj też y, trzeba o tym pamiętać, a U K Open to daleko do mistrzostw świata, chociaż zawodników y, najwięcej, jeśli się nie mylę, to chyba U K Open posiada właśnie.
Tak.
Mm.
Dokładnie, to jest taki turniej.
No dobrze, to takie podejście nasze do U K Open już za nami, to teraz pytam Cię o ogólne wrażenia y, z tegorocznego U K Open. Y, jak Ci się komentowało? Mm, jak y, ten... Czy spodziewałeś się w ogóle Jamesa Wade'a, mm, że wygra ten turniej? Czy go stawiałeś w gronie kandydatów do pucharu?
To zacznę właśnie od końca, od tego Jamesa Wade'a. Jeśli chodzi o Wade'a, to Wade zawsze jest takim zawodnikiem, którego gdzieś się stawia w ósemce, dziesiątce. Nie przypominam sobie jeszcze turnieju w ostatnich latach, gdzie wymieniałbym Wade'a, nawet jak już wygrywał, to wymieniałbym Wade'a w gronie, nie wiem, ścisłej czwórki, piątki faworytów do, do wygrania turnieju. On zawsze gdzieś, gdzieś umyka w tym, w tych stawianiach, no bo, bo no, nazwijmy to, Wade dawno tę najlepszą formę ma za sobą, mimo że wciąż może wygrywać turnieje, tak jak, tak jak to widzieliśmy. Ale nie, nie stawiałem go w roli faworyta, nie miałem go nawet na długiej liście faworytów, jeśli chodzi o triumf, ale, ale cieszę się mimo wszystko, że, że ten puchar zdobył, bo tak jak też wspominałem w transmisji, no to jest dla mnie jeden z najsolidniejszych, najbardziej odpornych psychicznych, psychicznie zawodników w turze i no i tacy zawodnicy zawsze gdzieś tam jedno trofeum w roku, dwa trofeum w roku będą zgarniać i no i Wade właśnie, właśnie ten pierwszy puchar zapisał na swoje konto, zdobył go I myślę, że no całkiem zasłużenie za tę solidność na przestrzeni całego turnieju.
Tak, on był zdecydowanie najrówniejszym graczem, chociaż już y, w pierwszym meczu miał tam ciężar, on tam po Deciderze wygrał z Joyce'em. Później miał Roba Crossa. Także tak, tutaj Wade.
No z Crossem też miał taką sytuację, że też początek tego meczu z Crossem miał, miał dość przeciętny. Cross też szybko w tej pierwszej sesji, nie pamiętam ile ona się zakończyła, ale wydaje mi się, że trzy dwa dla Crossa, jeśli nie cztery jeden. I on też mu szybko, szybko zaczął uciekać. No ale Wade, tak jak, tak jak mówiłem, solidnością, regularnością jest w stanie rzeczywiście tutaj nadganiać z każdej sytuacji.
Tak, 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 zdecydowanie. On najlepszy mecz według mnie z Price'em zagrał w półfinale. Tam pokazał taką klasę, tam w finale to po prostu dopiął swego. Zresztą Humphries też nie pokazał tego, co pokazał z Van Gerwenem w półfinale. Niewielki odstęp czasu, ale jednak sporo się może zmienić, co pokazał właśnie ten turniej.
Tak, tak. Humphries, Humphriesa po prostu chyba to kosztowało za dużo zwycięstwo z Van Gerwenem, rozegranie tak dwóch ważnych meczów w jednej sesji, jeden po drugim, praktycznie piętnaście minut przerwy czy dwadzieścia miał tylko Humphries. No to go mogło trochę psychicznie szczególnie wyczerpać, więc no nie dziwię się, że taki ktoś jak James Wade potrafił to wykorzystać na tym młodym zawodniku, ale Humphries rzeczywiście ma jeszcze czas i to myślę, że jego nie, nie ostatni duży finał telewizyjny.
Yy, tak, też się z tym zgadzam. Ogólnie to U K Open przechodziło całkiem płynnie i mi się podobał ten turniej. Było faktycznie parę takich paździerzy, Kinbary pozdrawiam. Yy, ale ogólnie no to tam parę tych meczyków yy, faktycznie było bardzo ciekawych. Te półfinały były niezłe. No mecz Krzysztofa Ratajskiego z Claytonem, no koncert Krzysztofa był yy, fantastyczny. Także tutaj naprawdę jestem zadowolony. No i trzeba przyznać, że Polacy spisali się yy, lepiej niż się spodziewałem w przypadku yy, Krzysztofa Ratajskiego i przede wszystkim Sebastiana Białeckiego. No a skoro już jesteśmy przy zawodnikach, to zaczniemy sobie od pozytywnych zaskoczeń, no bo najpierw trzeba chwalić. Yy, oczywiście mamy tam po trzech darterów, ja przynajmniej mam tam trzech darterów. Nie wiem, ile Kuba sobie tam rozpisał, bo my sobie nie ustalaliśmy tego, więc możemy mieć takich samych na przykład darterów.
Mhm. Nie.
Yy, to zacznę od siebie. No, ja zacznę klasycznie, Luke Humphries.
Śmiało.
Absolutnie nie spodziewałem się go w finale, w ogóle w wysokiej fazie się go nie spodziewałem. Ja dalej mam w pamięci, jak on sfrajerzył mecz na Mistrzostwach Świata z Paulem Limem, gdzie on tam mógł wygrać bez problemu i przegrał jeszcze to spotkanie.
O tak.
I trochę o nim zapomniałem, przyznam, bo nie śledziłem aż tak tych turniejów Players Championship, ale on się jakoś tam bardzo nie wyróżniał. Yy, także ten U K Open naprawdę z, z, na plus w jego wykonaniu. No i myślę, że Luke ma potencjał na dobre wyniki. No na World Cupie na pewno go nie zobaczymy, chociaż to i tak jest nierankingowy turniej, ale match play zobaczymy, co pokaże, chociaż to lipiec, więc tutaj się może sporo zmienić przez te cztery miesiące. To jest moje pierwsze tam pozytywne zaskoczenie.
Nie no.
A kto jest u ciebie?
W pierwszym.
Tak, jeśli możemy zacząć nawet od tego samego, bo oczywiście naturalnie Luke Humphries też, y, też wśród moich pozytywnych zaskoczeń. Oczywiście Luke Humphries to jest zawodnik, który gdzieś tam krąży zawsze koło tych turniejów y, największych. Gdzieś ta trzydziestka dwójka, jeszcze teraz trzydziestka dwójka nie, ale, ale już dobija do tej trzydziestki dwójki.
Ale blisko jest, tak.
Więc to jest na pewno zaskoczenie, no bo tak jak mówisz, ten początek sezonu raczej się nigdzie nie wyróżniał. Też y, oczywiście nie jest to zawodnik, który notorycznie będzie przegrywał spotkania w pierwszej rundzie, więc to taki solidny średniak na ten moment, ale on ma bodajże dwadzieścia sześć lat, jeśli dobrze pamiętam, y, więc no jakby w takim wieku rzeczywiście niektórzy zawodnicy już osiągali dużo, no ale on ma przed sobą jeszcze spokojnie trzydzieści lat, <laughs> myślę gry, a za trzydzieści lat on z parę pucharów pewnie zgarnie, więc tak, Luke Humphries to jest rzeczywiście pierwsze, u mnie tak samo, pierwsze pozytywne zaskoczenie tego turnieju.
Mhm. No u mnie drugim zaskoczeniem pozytywnym jest y, najlepszy Szkot na tym turnieju, czyli Alan Soutar, y, czyli człowiek, który w, zyskał w tym roku kartę. Y, On już na Players Championship pokazał się z bardzo dobrej strony i przyznam, że jest to dla mnie spora niespodzianka, bo ja osobiście go nie znałem przed tym, przed tymi turniejami, był dla mnie obcy.
Mhm.
No i tak sobie tak popatrzyłem sobie na te jego wyniki, przyznam, że jak na człowieka, który zebrał niedawno kartę, to naprawdę bardzo dobrze gra. I kurczę, trochę szkoda tego meczu z Chisnallem, bo on tam mógł nawet go wygrać i awansować dalej.
No tak.
Także naprawdę szkoda, ale myślę, że to jest gracz, jeżeli tam wszystko pójdzie dobrze, że to jest zawodnik, który y, może być w czołówce tam turniejów, tutaj S P K, M V T, y, nawet y, tam dał zakład, że jak tam Soutar nie wygra do końca roku turnieju, to coś tam zrobi. Już nie pamiętam dokładnie, a nie chcę kłamać, ale pozdrawiamy oczywiście.
<laughs>
No i w sumie jest coś w tym na rzeczy, bo wydaje mi się, że też Soutar wygra jeden z turniejów Players Championship, bo ma do tego potencjał.
Pewnie. E, oczywiście, ja myślę, że ja zdecydowanie też się podpisuję pod tym, że Alan Soutar wygra, myślę nawet nie jeden w tym roku turniej Players Championship. Myślę, że to może być trochę kazus Krzysztofa Ratajskiego, który też jeszcze, znaczy no Soutar ma już kartę, ale Ratajski jeszcze bez karty wygrywał turniej Players Championship i myślę, że to jest zawodnik o podobnym potencjale co Krzysztof Ratajski. Też przez długi czas nikt o nim nie słyszał. Soutar gdzieś tam, wiadomo, ci co się interesują głębiej trochę zagadnieniami typu, typu W D F, to Soutara kojarzyli, wiedzieli, że to jest rzeczywiście nieprzeciętny gracz. On zresztą miał kiedyś propozycję od Gary'ego Andersona, że on będzie go wspierał w drodze do, do P D C, on, on chciałby, żeby właśnie wystartował w Q-Schoolu. Wiadomo, tak jak wspominaliśmy też w trakcie transmisji, jego praca jako strażak trochę mu, trochę mu to nie umożliwiała. Zresztą nadal mu nie umożliwia tak w pełni. No ale kto wie, może jeszcze ten rok zarobi trochę pieniędzy, a myślę, że jeden turniej to na pewno wygra w tym sezonie, a półfinał to zrobi naprawdę z pięć sześć, jeśli dobrze pójdzie.
No może nie pięć sześć, powiedzmy trzy cztery. Ale Soutar to będzie, myślę, zaskoczenie na miarę, nie wiem, Dirka van Duijvenbode w zeszłym roku, czy Damona Hety i to spokojnie ten człowiek ma tutaj wielki, wielki potencjał.
Tak. I czy u ciebie również jest w tych pozytywnych zaskoczeniach, czy, czy nie?
E, Nie, nie wybrałem Soutara, bo jakby trochę oczekiwałem po nim, no może to nie, nie był taki złoty strzał, ale oczekiwałem po nim, że może parę, parę spotkań wygrać.
Mhm.
Drugim moim takim oczywistym, wydawałoby się, typem był John Brown, syn Steve'a Browna, który też ma, ma kartę P D C. No dojście do tak dalekiej fazy Last thirty-two, no to jest ogromny, ogromny sukces dla, dla, dla Johna Browna. Last thirty-two, o ile się nie mylę, chyba Last thirty-two, on wtedy przegrał z Chrisem Dobeyem, albo Last sixteen. Teraz też, też już w tym momencie nie pamiętam. No ale w każdym razie, czy to Last thirty-two, czy Last sixteen, dla Johna Browna to jest sukces ogromny. No i porażka z Chrisem Dobeyem dość, dość bolesna, jeden do dziesięciu, ale przypomnijmy, to też jest zawodnik, który ledwo co wywalczył kartę P D C. Ma, jest naprawdę w młodym wieku. No i tylko cała, cała jakby przyszłość przed nim. Jeszcze takie przetarcie w takim turnieju, tyle co Humphries nie osiągnął, ale myślę, że potencjał podobny, o ile nawet nie większy u, u Johna Browna.
Tak, no i moim trzecim pozytywnym zaskoczeniem polecę patriotycznie Sebastian Białecki.
<laughs>
Ja w typerze postawiłem, jak typowałem U K Open, to stawiałem, że Sebastian wygra jeden mecz, a potem odpadnie, a tu naprawdę cał-, jak na człowieka, który nie ma karty i dostał zaproszenie, to zagrał bardzo dobry turniej, znowu dwa tysiące funtów. Mm, fajna gra, dziewiąta lotka, to już sama, to już to powinno nam świadczyć, że mamy do czynienia z kimś, kto może zrobić karierę w, tym, w tej dyscyplinie, a później równa walka przez długi czas z Mensurem Suljoviciem.
Tak.
Yy, no naprawdę szacun dla Sebastiana. No i oby się nic nie popsuło tam w przestrzeni lat, bo będzie, bo będzie naprawdę długo po tym Krzysztofie Ratajskim tęsknić nie będziemy, jeśli to będzie do, w dobrą stronę szło.
Tak, ja od razu też mogę powiedzieć, że właśnie trzecim moim pozytywnym zaskoczeniem jest Sebastian Białecki. Ja też, jak dla mnie w ogóle wygranie jakiegokolwiek meczu w tym turnieju W K Open, już bym to uważał za sukces i już myślę, że wielu, wielu z, wielu z fanów by powiedziało, że to już jest ogromny sukces, a to, że jeszcze zrobił dziewiątą lotkę, to, że jeszcze urwał sześć legów Mensurowi, że doszedł do takiej fazy, no i przez pół meczu praktycznie grał z nim łeb w łeb, więc no nie można powiedzieć złego słowa o Sebastianie. Pierwszy jego taki wyjazd, na pewno nie ostatni, jeśli tylko będzie się w ten sposób rozwijał, a jeśli rozpocznie się już Development Tour, miejmy nadzieję, że, że, że wznowią się te rozgrywki już na jakoś w najbliższym czasie, no to tamtego rankingu też można i wygrywać karty P D C i dostawać się do właśnie turniejów typu U K Open, więc niech Sebastian wśród tych młodych pokazuje coraz częściej, że, że potrafi grać, a przecież potencjał ma. No i na tę czołową dziesiątkę w Development Tour co najmniej, jak nie ósemkę, czwórkę, z pewnością będzie w stanie sobie zapracować tymi najbliższymi miesiącami.
Mhm, dobrze, no to pozytywy mamy za sobą, to przejdźmy do negatywów i zaczniemy od ciebie tym razem.
E, z negatywami miałem problem, bo szczerze powiedziawszy nie, nie miałem takich, e, takich typów na sto procent, które, które mógłbym sobie wybrać. Uznałem, że największym rozczarowaniem mimo wszystko tego turnieju był Glenn Durrant. E, nie jest to może nowość to, co prezentuje Glenn na początku tego sezonu, ale bardziej wybrałem go z tego względu, że zapowiadał, że już ma te najgorsze czasy za sobą, że on już trenuje, że on już ma ten odpowiedni poziom, że już o wszystkim zapomniał. No okazuje się, że chyba nie do końca tak jest. No i ten Masters występ, y, pamiętamy teraz to U K Open, także, także przeciętne. Porażka już w pierwszym meczu, jeśli dobrze pamiętam, z Danem Noppertem.
Tak, z Noppertem.
Y, tak, i to był jego pierwszy mecz i to była średnia bardzo niska, z tego co pamiętam, nawet osiemdziesiąt dziewięć punktów, jeśli nie dziewięćdziesiąt. W każdym razie bardzo, coś bardzo niskiego. No i niestety myślę, że Glenn wciąż przed tą Premier League, która już startuje no, lada moment, początek kwietnia, ma wiele rzeczy do przemyślenia i miejmy nadzieję, że zdąży jeszcze odnaleźć formę, bo to nic bardziej nie boli, jeśli obrońca tytułu pożegnałby się już z Premier League w pierwszej fazie, a tu wiemy, mecz za meczem będzie rozgrywany dzień za dniem, więc jeśli nie trafi z formą, przegra szybko pięć spotkań, no to może być dla niego naprawdę, naprawdę duży kłopot.
Tak, ja również wybrałem Durranta, bo naprawdę jego forma nie wygląda dobrze, wręcz w ogóle jej nie ma. Mm, ale ogólnie jak już poruszyliśmy Premier League, to powiem Ci, że jak, przy mas-, jak po podsumowaniu Masters się obawiałem o to Premier League, to teraz troszkę mniej się obawiam, bo ci zawodnicy grają nieco lepiej. Gerwen i Van Gerwen grali, zagrali dobry turniej, całkiem nieźle zagrał Jose de Sousa, Clayton cały czas na swoim poziomie, mimo tej, mimo tej kompromitacji, mimo wszystko z Krzysztofem Ratajskim.
Tak.
Mm, ale dalej jest, tak, jest to grono zawodników, które gra bardzo słabo.
Mhm.
E, Rob Cross gra cały czas średnio, e, Dimitri Van den Bergh gra bardzo słabo, jak na swoje umiejętności. Mm, średnio gra Aspinall, no i średnio gra Glenn Durrant, także dalej mamy zawodników, którzy grają poniżej oczekiwań, a zagrają już od kwietnia w Premier League.
Mhm.
I tutaj może, mogą się nam zrobić dwie ligi, ale zobaczymy. Jeszcze mamy oczywiście Andersona i Wrighta. Mm, także wszystko jest możliwe, tak?
Tak.
Oni mogą grać słabo w U K Open, a potem przyjdzie Premier League i nagle wystrzelą. Także nie, nieprzewidywalny jest dart i po raz kolejny mamy do tego ten, y, dowody. Tak, u mnie Durrant również jest zawodem, słaby turniej. Kto u ciebie jest drugi?
Tak, to O, jeśli chodzi o drugiego, no to tutaj już miałem naprawdę, naprawdę duże problemy, bo uważam, że, że takich typowych rozczarowań i te dwa nazwiska, które, które jeszcze sobie wybrałem, to tak naprawdę nie są duże rozczarowania, a raczej wynikają z tego, że być może oczekiwałem trochę więcej po tych zawodnikach, albo po prostu trochę liczyłem na jakiś lepszy, na lepszy, lepszy występ z, z ich strony. Drugim nazwiskiem jest Raymond van Barneveld.
Mhm.
I oczywiście nie chodzi o to, że, że Raymond odpadł w pierwszej rundzie, no bo przeciwnika miał Alana Soutara. To był mecz zapowiadany jako najlepszy na tym etapie. Oczywiście to była runda druga, nie pierwsza, bo obaj zawodnicy zaczynali od run-, od rundy drugiej. Ale myślałem, że Barney pokaże coś, coś więcej w tym spotkaniu, a tak naprawdę nie pokazał nic specjalnego po tym wygranym turnieju w Players Championship. Ale to chyba raczej taki bardziej prywatny zawód niż rzeczywista, niż rzeczywiste rozczarowanie, no bo też nie mamy co oczekiwać po Barneyu, że, że będzie cały czas wygrywał spotkania, teraz już w każdym turnieju będzie faworytem, ale fakt, liczyłem na trochę więcej, liczyłem na taki naprawdę hit, hitowe spotkanie w tej drugiej rundzie, no i trochę się mimo wszystko zawiodłem.
Tak, ja Barnevelda akurat nie uwzględniłem, ja od siebie dam Damona Hetę. E, Kolejny turniej telewizyjny, w którym Damon gra średnio. On jest taki nierówny, bo ma takie turnieje telewizyjne całkiem niezłe. Później przychodzą na przykład Mistrzostwa Świata, w których totalnie nie istnieje. No i w tym U K Open również zagrał tak poniżej oczekiwań, bym powiedział. Mm, trochę szkoda, bo jednak oczekuję od tego zawodnika więcej, bo stać go na więcej. Mm, a tutaj kolejny turniej telewizyjny i kicha.
No tak.
Mm, zobaczymy, co będzie dalej. Zobac-, no, turnieje podłogowe, tak, pewnie w czerwcu wystąpi na World Cupie. Wątpię, żeby coś tutaj, jakiś kataklizm nadszedł w składzie Australii. Mm, ewentualny, chyba że COVID złapie.
Nie, tu raczej nie, be-, nie będzie raczej rozczarowań. Tak, Heta raczej, raczej wystąpi z Whitlockiem, ale zgodzę się z tobą, że Heta też.
Tak, no chyba że Heta złapie koronawirusa, to wtedy trochę inna bajka, no ale nie od niego będzie to zależało.
Tak.
Wtedy tak, no jestem zawiedziony, liczę, że Heta raczej będzie szedł do przodu, jeśli chodzi o turniej telewizyjny, niż do tyłu. Dobrze, no i kto jest numerem trzy u ciebie?
Tak, u mnie, jeśli chodzi o numer trzy, no to postawiłem na Danny'ego Baggisha. To też jest takie nazwisko, które w ostatnim czasie może też za dużo oczekiwań na jego, na jego barkach spadło. No ale liczyłem właśnie, że U K Open, szczególnie te fie-, pierwsze fazy będą dla niego, będą dla niego udane, ale okazało się zupełnie, zupełnie inaczej. Męczył się w tym s-, pierwszym spotkaniu Z kim on tam grał, też już nie, nie pamiętam, ale komentowaliśmy to spotkanie. Komentowaliśmy to spotkanie w piątek. Kosmicznie się męczył przez... Właśnie z, nie, nie z Hetą. O, nie pamiętam z, z kim on grał.
Mm.
Gdybyś mógł przypomnieć, masz gdzieś otwarte.
Ojeju. No właśnie też zapomniałem, z kim on grał, ale mogę szybko wpisać w ten, bo tam będzie klawiaturę słychać, bo tam nie pamiętam niestety właśnie, z kim Begisz zagrał.
Pamiętam, że... Ale też sobie, też sobie...
Mm, Danny Baggish zagrał z... A, z Tihanem.
Z Tihanem tak, on grał już w dru-, on to, to był już następny mecz Begisza.
Tak, bo pierwszy mecz grał z Claydonem, tak, w pierwszej rundzie grał z Claydonem.
O właśnie, z Brettem Claydonem.
No.
To był chyba najgorsze spotkanie w ogóle z tej serii. No może nie najgorsze, ale jedno przynajmniej z dwóch najgorszych spotkań, jakie skomentowaliśmy w tej, w tej sesji. Potem Begisz zagrał właśnie tak jak mówisz z Tihanem. Tam było co prawda na styku, tam było sześć pięć, ale, ale to też było kiepskie spotkanie. Tam średnia chyba ledwo co przekroczyła dziewięćdziesiąt punktów u, u Begisza. I to też nie jest jednak rozczarowanie z cyklu, o rzeczywiście liczyłem tutaj na ćwierćfinał, tak? Ale myślałem, że, że Danny Begisz jest w stanie już teraz, przynajmniej w tych pierwszych rundach, mniej więcej dojść na poziom tej czwartej rundy. No i już stamtąd wszystko, co by, co by zagrał, to byłoby, to byłoby bardzo, bardzo dobrym wynikiem, a tak, no mam wrażenie, że nie skorzystał z tych dobrych pierwszych rund, z tego losowania, które mimo wszystko miał nie najgorsze, więc no takie też prywatne, delikatne rozczarowanie.
Ja miałem, przyznam, problemy z tymi negatywnymi tam zaskoczeniami, bo naprawdę ciężko było wskazać kogoś, ale jak już wskazałem, to wskazałem Petera Wrighta, bo mimo że miał tam niezłą średnią, to mimo wszystko tak patrzyłem na ten mecz i przyznam, że no Chisnall zdominował go w tym spotkaniu i Wright nie miał żadnych argumentów nawet, żeby próbować walczyć z Dave'em.
Mhm.
No i pe- przez pewien moment było to jednostronne spotkanie. Szkoda, bo Peter Wright, no znowu mamy do czynienia z takim typowym Wrightem, czyli takie fantastyczne turnieje przy, yy, tak zamienia z takimi beznadziejnymi, on tam w Players Championship też odpadał bardzo szybko. No, szkoda, ja go lubię, bardzo go lubię, on jest jednym z moich ulubionych zawodników w stawce, ale nie podoba mi się ta jego chimeryczność, że raz zagra w finale, a raz odpadnie w pierwszej rundzie. To nawet nie chodzi o to, że to był Chisnall, ale ogólnie liczyłem, że pokaże coś więcej. No i się trochę obawiam, że przyjdzie Premier League i tam znowu będzie grał tak średniawo. No,
No tak, masz rację, trochę z tym Wrightem jest, jest pewien problem na początku sezonu i też jakiś nieswój jest, chociaż no trzeba przyznać, że wielu tutaj zawodników już w czwartej rundzie miało potencjał na więcej, ale właśnie mówisz, Wright trafił na Chizzy'ego, Cullen trafił na Smitha, Aspinall trafił na Ratajskiego, też nam dużo tych dobrych zawodników no już na pierwszej, na pierwszym płotku się potknęło. No ale rzeczywiście po Wrighcie chyba trzeba oczekiwać trochę więcej.
Tak, chociaż też można było Van den Berga w sumie też podać do rozczarowań, bo ja tak patrzę, z Woodhouse'em też taka średnia, y, słabiutka jak na niego, także tutaj tam od tego Mastersa to ten rok słabo na razie w wykonaniu Belga.
No tak, słabo, ale też trzeba pamiętać o tej, o tej operacji, którą, którą przeszedł.
No właśnie, tak, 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 zdecydowanie.
Na pewno siły zbiera na to, co najważniejsze, czyli na Premier League i miejmy nadzieję, że do tego czasu się rzeczywiście wykuruje, bo, bo w tej Premier League teraz Durrant średnio, Van den Berg średnio. No Clay, Clayton oczywiście cały czas jest w formie, ale tym występem z Ratajskim, Ratajski zagrał genialnie, ale też trzeba przyznać, że Clayton zagrał no, przeciętnie jak na siebie.
No jak nie on, to zdecydowanie się zgadzam. To poprzednie dwa mecze były dużo.
Tak, De Souza, który gdzieś tam też raz tak, raz tak. Miejmy nadzieję, że, że będzie taka topowa Premier League, bo Adrian Lewis nawet któregoś chyba jeszcze w trakcie Mastersa, tak, chyba jeszcze w trakcie Mastersa powiedział, że jeśli nie wybiorą ani jego, ani Smitha, to on nawet nie będzie oglądał tego turnieju, bo będzie się nudził. I żeby nam się właśnie nie, nie zrobiła taka nuda trochę z tego, w związku z tym, że, że są takie nazwiska, a nie inne i w takiej formie, a nie inne.
Hmm. No tak. No cóż, no De Souza czy Van den Berg nie dostali się tam przypadkowo, no wygrali duże turnieje, które organizował zresztą Sky Sports, więc to było wiadomo, że dostaną się do Premier League.
Takie...
No, swoją drogą to o ironię Van den Berg i Józek de Souza wygrywający turniej telewizyjny przed Michaelem Smithem, no mnie do teraz bawi, dlatego ja tak liczyłem po cichu, że temu Humphriesowi się też uda, bo y, już byłby hat-trick, także tutaj naprawdę y, czekam cały czas, aż Michael Smith ten turniej wygra.
Tak, tak, oczywiście. <laughs>
No i po łapach dostaniesz za te Decider z Joe Cullenem, bo ja tutaj stawiam, że Cullen wygra turniej, a on już odpada w pierwszym meczu. Także tak, tym bardziej. No tylko Durrant mi się sprawdzi, bo ja go stawiałem w rozczarowaniach przed turniejem, no i się sprawdziła, ale poza tym to absolutnie mi typy nie weszły. No ale właśnie to jest piękne, to typuje się przed turniejem, a potem ten, a potem John McDonald i spółka mówią, a kuku figę z makiem dostaniesz, a nie, a nie typy dobre, no i tak to jest.
O. <laughs>
No i to tyle.
Tak, tu typować można.
Tak, i to tyle. W T V P Sport najbliższy turniej World Cup, tak?
Na to się zapowiada, no chyba, chyba tak, no nie, nie sądzę, nie mam żadnych informacji, abyśmy byli zainteresowani wykupieniem Premier League. Oczywiście, no jeszcze nie mówię w stu procentach, bo to różne rzeczy się dzieją, dzieją w sporcie i też nie można wykluczyć, ale, ale nie, raczej żeby się, żeby się nikt nie spodziewał, że nagle wykupimy Premier League, raczej to jest marna szansa.
Mhm.
Zawsze jest, a jeśli nie Premier League, to tak, to oczywiście następnym turniejem będzie World Cup. No a po World Cupie no to już praktycznie maraton niemalże do, do końca roku.
No tak, później po World Cupie match play w lipcu, później tam we wrześniu Chyba, nie wiem czy w ogóle, nie wiem czy we wrześniu będzie to World Series of Darts Finals, bo ja nie pamiętam, kiedy ten turniej jest w ogóle rozgrywany, bo szczerze mówiąc mnie nie obchodzi jakoś bardzo.
Tak, potem mniej więcej w tym czasie, ale to na razie.
Ta, w październiku Grand Prix, w listopadzie Grand Slam i P C Finals i wiadomo, grudzień to Mistrzostwa Świata i tak.
Dokładnie, dokładnie tak będzie.
I tak, i tak dalej, to tak można, można, można sparafrazować tego mema tam patrz Bożenko, już grudzień, Mistrzostwa Świata i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej. <laughs>
Tak, to tak leci właśnie. No ale
Tak, dzień, dzień jak co dzień, dzień po dniu.
wciąż się dzieje życia cud. Tak.
<laughs> Dokładnie.
No, także czekamy na kwiecień Premier League za zamkniętymi drzwiami niestety, ale jest nadzieja, że będzie niedługo, będą niedługo turnieje z kibicami, bo tam w Wielkiej Brytanii te szczepienia idą całkiem nieźle, więc może coś się uda w, połowie, w drugiej tam połowie roku zorganizować.
Tak, jest szansa.
Także tak, dziękuję, subskrybujcie dziewiątą lotkę, zapraszam na mojego Twittera oraz Kuby Twittera również zapraszam, na grupę Awangarda Darterska również zapraszam. No i chyba tyle. Tak jak mówię, niedługo film jakiś tam historyczny wleci. Także do usłyszenia, cześć.